Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w piątek, 18 dnia grudnia. Zapraszam na aktualności z Wrocławia w dzienniku 71news, w którym już za chwilę. 140 km nowych odcinków sieci kanalizacji. Kamil Zieliński nowym wicewojewodą. 2016 powitamy bez fajerwerków. Wrocław nigdy takiego olbrzymiego zakresu inwestycji sieciowych i kanalizacyjnych nie przeżył. Mowa, proszę Państwa, o ponad 100 rozkopanych ulicach, wyposażonych w 140 km nowych odcinków sieci kanalizacyjnej, a także o ponad 70 km zmodernizowanej bądź zbudowanej od nowa sieci wodociągowej. Do tego również warto wspomnieć o ponad 70 km nowych nawierzchni ulic. Mowa o inwestycji MPWiK Wrocław w naszym regionie. To był bardzo intensywny i pracowity okres dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji we Wrocławiu. Z końcem bieżącego roku do użytku zostaną oddane budowy sieci kanalizacyjnej dla dzielnic Pawłowice, Bieńkowice czy Kowale. Inwestycje były finansowane zarówno z budżetu MPWiK, a także z budżetu gminy Wrocław. Całość inwestycji na przykładowym osiedlu Pawłowice wyniosła 9 milionów 100 tysięcy złotych, z czego miasto dało 2 miliony 300 tysięcy, natomiast MPWiK pokryło większą część kosztów w kwocie 6 milionów 800 tysięcy złotych.
Dzisiaj funkcjonuje tutaj 4 km sieci kanalizacji sanitarnej. Przebudowaliśmy ponad kilometr sieci wodociągowej oraz wybudowaliśmy 400 metrów nowej sieci wodociągowej. Urząd Miasta sfinansował budowę 250 metrów kanalizacji deszczowej do odwodnienia dróg, które tutaj powstały.
Skala inwestycji dość duża, to jest prawie 13 km sieci kanalizacyjnej, ale to nie wszystko. W tym była przebudowa jeszcze wodociągu o długości około 3,5 km, w tym wymiana armatury nadziemnej, podziemnej, przy okazji prowadzonych robót ziemnych, które prowadziliśmy przy udziale naszych służb eksploatacyjnych, po to, żeby po położeniu nowych nawierzchni nie było problemów eksploatacyjnych.
Jeśli chodzi o tą inwestycję na tym osiedlu, trwa ona już półtora roku. W ramach tego przedsięwzięcia wybudowano około 9 kilometrów sieci kanałowej głównej i do tego około ponad 2 kilometry tak zwanych sięgaczy, które pozwalają na podłączenie się Poszczególnej posesji do tej sieci kanałów.
Na wyżej wymienionych osiedlach we Wrocławiu przez dekady korzystano z części starej poniemieckiej kanalizacji deszczowej, która używana była jako kanalizacja ogólnospławna. To miało w konsekwencji negatywny wpływ na lokalne środowisko. Wrocław jest miastem zbudowanym na dość płaskim terenie. Stąd też konieczne było wybudowanie co jakiś czas przez MPWiK przepompowni ścieków, które przetłoczą je dalej.
Jest to jedna z trzech przepompowni na osiedlu w tym systemie odprowadzania ścieków. Jest to przepompownia główna, która przetłacza wszystkie ścieki z osiedla na oczyszczalnię ścieków na Janówku.
Na tym osiedlu wybudowaliśmy sieć kanalizacji sanitarnej. Kanalizację budowaliśmy od zeszłego roku, zakończyliśmy roboty na przełomie lipca i sierpnia tego roku, 2015. Realizowaliśmy roboty związane z budową kanalizacji sanitarnej wraz z przepompownią ścieków, przy których tutaj stoimy.
Nieporównywalna sprawa, bo mam wodę z sieci, oczyszczoną, poprzednio miałem ze studni, prawda? No to wiadomo, różne tam sobie bakterie pływały, jak dawałem do badania. No teraz jakość wody zupełnie się poprawił, a z kanalizacją jest sprawa czysta i prosta. Nic, nie ma szamba, nie ma tego smrodu.
Zawsze była dobra woda, ja piję z kranu.
Skoro były szamba, no to wie pan, to jednak był problem, nie? Trzeba było to monitorować cały czas. Teraz uważam, że jest spoko.
Już tych ścieków, szamb tego nie wywozi się. No to jest dobrze, no woda jest czysta na razie. No.
Już rok 2015 to przede wszystkim inwestycje związane z rozbudową sieci kanalizacji sanitarnej na terenie miasta. To było główne natężenie zarówno w wymiarze organizacyjnym, jak i finansowym. I powiedzmy sobie to do końca, nigdy Wrocław takiego olbrzymiego zakresu inwestycji sieciowych, kanalizacyjnych w swojej historii istnienia nie przeżył. To ponad 100 ulic rozkopanych, wyposażonych w instalacje przede wszystkim kanalizacji sanitarnej. To ponad 140 km nowych odcinków sieci kanalizacyjnej, ponad 70 km zmodernizowanej lub zbudowanej od nowa sieci wodociągowej. W końcu to blisko 70 km nowych nawierzchni ulic, całkowicie lub częściowo zbudowanych.
Wszystkie 42 przepompownie na terenie Wrocławia są bezobsługowe. Posiadają także zdalny monitoring połączony z dyspozytornią. Obiekty wyposażone są w najnowocześniejsze urządzenia zapewniające stosunkową bezawaryjność pracy.
Na wniosek wojewody dolnośląskiego Pawła Hreniaka premier Beata Szydło powołała 17 grudnia bieżącego roku na funkcję wicewojewody dolnośląskiego Kamila Zielińskiego. Szczegóły w materiale Pauliny Chomczyk.
Nowym wicewojewodą został Kamil Zieliński, urodzony w Wałbrzychu doktorant Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu, działacz Prawa i Sprawiedliwości od 2003 roku. Kamil Zieliński pracował na stanowisku doradcy w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Zielonej Górze. Był radnym powiatu wałbrzyskiego oraz kandydatem na prezydenta Wałbrzycha.
Na mój wniosek pani premier podjęła decyzję o powołaniu na funkcję wicewojewody pana Kamila Zielińskiego. Cieszy mnie to bardzo. Mamy przedstawiciela z poza Wrocławia. To jest taki bardzo wyraźny gest w kierunku całego regionu. Dolny Śląsk to nie tylko Wrocław, to również Wałbrzych, Jelenia Góra i Legnica. O tym z całą pewnością w trakcie mojej kadencji i sprawowania funkcji wojewody będziemy pamiętali.
Nowy wicewojewoda na spotkaniu poinformował o pierwszych zadaniach, jakie przyjdzie mu wykonać na nowym stanowisku.
Pierwszym, takim najważniejszym obowiązkiem i na tą chwilę jedynym planem do 14-15 stycznia jest kwestia audytu, który dokonuje się tutaj u nas w Urzędzie Wojewódzkim, w związku z czym ja mam nadzorować tę pracę i wraz z całym zespołem przygotować też raport dla pana ministra Bosaka.
Pan wicewojewoda myślę, że dobrze mnie w tej sprawie uzupełni. Oczywiście wydaje się i myślę, że na dzień dzisiejszy, jeżeli mam powiedzieć, co tam z tyłu głowy mam i co prawdopodobnie znajdzie się w tej decyzji o podziale obowiązków, no to z całą pewnością będzie część służb zespolonych.
Warto zaznaczyć, że wicewojewoda koordynuje oraz bezpośrednio nadzoruje realizację zadań wojewody w zakresie spraw i wydawania decyzji administracyjnych.
Dr Aleksander Czogala z Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Wrocławskiego został tegorocznym laureatem nagrody Juvenes w Wratislavie. Wyróżnienie po raz czwarty przyznał Wrocławski Oddział Polskiej Akademii Nauk. Młody uczony, absolwent Uniwersytetu Wrocławskiego, jest dzisiaj adiunktem w Zakładzie Cytobiochemii na Wydziale Biotechnologii. Dr Czogala został nagrodzony za pracę zatytułowaną Innowacyjne struktury origami DNA jako narzędzia do badań procesów zachodzących na powierzchni błon biologicznych. Do nagrody, przyznanej w tym roku po raz czwarty, mogą być zgłoszone osoby, które nie ukończyły 37 lat, a także które zyskają rekomendacje instytucji lub jednostki naukowej. W tym roku kapituła oceniała 13 zgłoszeń, najwięcej z Politechniki Wrocławskiej. Dr Czogala został doceniony za publikacje, ale także udział w projektach badawczych i stażach naukowych. Laureat otrzymał nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych.
Miasto w tym roku nie zdecydowało się na pokaz sztucznych ogni na wrocławskim rynku. Jako argument władze podają skargi mieszkańców centrum Wrocławia, ale również dobro zwierząt, które w związku z wybuchami poddawane są często silnemu stresowi.
Czwartkowym rankiem we wrocławskim klubie Radnego Miasta odbyła się konferencja techniczna w sprawie Sylwestra na rynku. Uczestnikami byli m.in. przedstawiciele służb porządkowych i ratowniczych. Jak zadbają o bezpieczeństwo wrocławian?
Przede wszystkim tutaj pragnę zaapelować o to, żeby bezwzględnie słuchać poleceń wydawanych przez wszystkie służby porządkowe, w tym także policję. To znacznie przełoży się na właśnie zapewnienie bezpieczeństwa podczas tej imprezy sylwestrowej. Podczas tej właśnie imprezy na miejscu tutaj w centrum będą obecni policjanci pionu prewencji, którzy będą chodzić w patrolach, będą również policjanci pionu kryminalnego, a także funkcjonariusze ruchu drogowego, którzy zajmą się po zakończonej imprezie rozśrodkowaniem wszystkich uczestników imprezy sylwestrowej, którzy będą chcieli bezpiecznie dotrzeć do swoich miejsc docelowych. Policjanci będą współpracowali z innymi służbami. Mam tutaj na myśli organizatora, a także inne służby porządkowe, Straż Miejską, Pogotowie. Apelujemy również o to, ażeby bezwzględnie słuchać wszystkich poleceń wydawanych właśnie przez policjantów i inne służby porządkowe.
Straż Miejska ostrzega przed utrudnieniami w poruszaniu się po centrum miasta oraz podkreśla, aby przynajmniej dwa razy skontrolować miejsce, w którym będziemy parkować. Od 27 grudnia rozpoczną się utrudnienia w ruchu. Zostaną wyznaczone dodatkowe miejsca parkingowe, ale niektóre z ulic zostaną zamknięte.
To jest istotna informacja, że pierwsze ograniczenia w parkowaniu pojazdów praktycznie mają miejsce już od niedzieli.
Ulicy.
Jest to okolica kościoła Świętej Elżbiety i tak jak przed chwilą było powiedziane, jest to związane z parkowaniem tam pojazdów telewizyjnych i budowaniem zaplecza sceny.
Ulica Odrzańska.
Mówimy o ulicy Świętego Mikołaja na odcinku od Kiełbaśniczej do Rynku, ulicy Odrzańskiej na odcinku od Igielnej do Rynku, ulicy Świętej Elżbiety. Ten obszar jest wyłączony z parkowania od niedzieli nocy.
Zapanowaniu nad rozbawionym tłumem ma zaradzić odpowiednio dobrana liczba funkcjonariuszy, również tych nieumundurowanych. Najważniejszy apel organizatorów dotyczy właścicieli lokali, którzy zobowiązani są do zapobiegania wychodzeniu klientów na zewnątrz ze szklanymi przedmiotami w rękach. Jak twierdzą, jest to najczęstsza przyczyna wypadków podczas imprez masowych.
Bo spokój musi być. My musimy pracować jak najstaranniej, jak najdokładniej, biorąc pod uwagę wszystkie rzeczy, które nam się pojawiły w poprzednich jakichś rzeczach. To były drobiazgi, ale absolutnie budujemy na nich swoje doświadczenie i zapobiegamy temu, co się pojawiło. Natomiast Mamy też system pracy, mamy partnerów, z którymi pracujemy, więc absolutnie ten spokój jest po to, aby było spokojnie w czasie zabawy na rynku.
Wspólnie zadbajmy, aby sylwestrowa zabawa nie przerodziła się w sytuacje zagrażające naszemu zdrowiu czy życiu. Rozpocznijmy rok 2016 bez zmartwień i trosk, aby skupić się na realizowaniu noworocznych postanowień.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w piątkowym wydaniu dziennika 71news. Na kolejne aktualności z Wrocławia zapraszamy już w najbliższy poniedziałek, również kwadrans po godzinie 17. Natomiast w ten weekend polecamy także tygodnik z telewizją 71news, czyli podsumowanie najważniejszych informacji minionego tygodnia. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzymy spokojnego weekendu i do zobaczenia.